Siemano mordeczki, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj oczywiście znajdujemy się na Case Hugu. Jeżeli jeszcze tu nie byłeś, no to wbij sobie tutaj koniecznie w plusik, wpisz sobie przykładowo, wpłacasz sobie Skrillem, kodzik SLOWLY, dostajesz bonus dwadzieścia procent do depozytu, tak samo bliczkiem, kodzik SLOWLY, dostajesz dwadzieścia procent do depozytu. Obecnie stworzyłem wam tam konkursy, bo chyba, nie wiem, dziesięć konkursów po stówce na stronie jest, więc możecie sobie dołączać i minimum depozyt to dycha. No i mordeczki, mamy nowy evencik, więc zaraz się nim zajmiemy, ale zanim on, to jeszcze tutaj mamy case'y, tak? Spróbujmy swojego szczęścia tutaj dzisiaj. Ostatnio poleciał skinek za sto pięćdziesiąt złotych z tego mastera. Zobaczymy jak dzisiaj, no z pierwszej trzydzieści pięć, tutaj piętnaście, więc już mamy pięćdziesiąt. Emeraldzik. Emeraldzik daje nam trzy złote, więc tu już w ogóle nie za wiele. No i ostatni platinium, dalej nie będziemy otwierać, bo to już, u, tutaj nieźle, nawet ten famas już lepszy. No i dobra, mamy trzy osiemset, w ekwipunku chyba coś mam, sporo mam, e, ze względu na poprzedni odcineczek, tam ładnie leciało. E, no dobra, pójdziemy na case battle i tutaj spróbujemy tu swojego szczęścia, czekajcie. Uuu, tu niezła bitwa, dołączmy do niej. Patera, no to patera, robimy to. Okej, skrzyneczki po dwadzieścia, potem dwieście sześćdziesiąt, okej. Wygląda jak bitwa losowa, w sensie, że Case Hack sam wybrał skrzynki, ale no zobaczymy, jak w ogóle z nich odda. Okej, no tutaj ładnie, Hyper Beaścik, złote monetki jak najbardziej się świecą, to dobry znak. No i na razie trzysta złotych jest już dla nas, trzysta do dwustu. No i teraz drogie skrzyneczki, wjeżdża tutaj, okej, handwrapsy, fajny dropik jak najbardziej. O, teraz mogę powiedzieć, że porówno. Dobra, kałaszek. No, na razie idzie nam zdecydowanie lepiej. E, nie ma jakiegoś takiego super dropa czy coś, ale no patrząc tak ogólnie, no to te skiny lepsze lecą dla nas. Teraz za dwieście osiemdziesiąt, no i tutaj też bez niespodzianek. No i teraz chyba najdroższa skrzyneczka, trzysta dziewięćdziesiąt, o, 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 niedobrze, niedobrze, proszę taniego, o nie, o nie, o nie, no nie, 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 nie. Oj, to nam dużo skomplikowało teraz, no dobra. No jeszcze teraz kolejny drop dla naszych przeciwników, no i już nie wrócimy do tej bitwy. pięć sześćset do czterech trzystu, no na chłopaki poszaleli teraz. Dobra, tworzymy zaraz sobie kolejną bitwę, ale musimy troszkę się wyprzedać z naszych pieniążków. Tutaj sprzedajmy sobie to, to i znowu mamy trzy dwieście. Teraz bitwę stworzymy sobie sami, ale też skorzystamy właśnie z tych losowych skrzyneczek, to jest jak najbardziej spoko. Ehm, no i co, na czterech graczy, klasyk, publik, jedziemy. Nie będę teraz robił dwa na dwa, tylko spróbujemy sobie zagrać właśnie oto klasyka. Dobra, z pierwszej skrzyneczki nieźle, jest od razu kosa. Teraz digielek za dziewięćdziesiąt złotych. Dobra, dwieście osiemdziesiąt złotych skrzynka i okej, dla Nope'a, który i tak nie miał nic dropniętego, więc spoko!
O kurwa, o kurwa, tu będzie dużo pi-, pieniędzy, pieniędzy, no, w-, o ho, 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 kochani. Jeszcze gloves, dobra, składam ręce, dziękuję, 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 dziękuję. osiemnaście tysięcy z dwóch osiemset, no i, no, sorry, ale Case Hack i ich bitwy rozpierdziela system. No, takich rzeczy na innych stronkach mi się jeszcze nie zdarzyło zrobić. Takie, z takiej bitwy za dwa osiemset, no takiego wina, no zajebiście, zajebiście. Dobra, sprzedajmy sobie jeszcze. Pyk, pyk, pyk. Ile mamy pieniążków? trzy trzysta, czyli podobnie jak mieliśmy. Sprzedajmy jeszcze tego guta. E, no i co? Jeszcze raz bym coś tu spróbował. Znowu losowa. Znowu dajmy czterech. Trze-, nie, może teraz dajmy trzech i under. Trzech i under i zgarniamy to. Pato, pato. Robi. Robi tą bitwę. No i pięknie. No i pięknie. Finn już ma sześć stówek. Okej, teraz droga skrzyneczka. Kompletnie nic nie poleciało. Guard Joker, to drogie w chuj. Oj, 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 niedobrze, niedobrze. Oj, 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 no i już chyba i samu nie wróci, no będzie na pewno mu ciężko, chyba że tutaj H L T V jakby mu poleciał gamma do... Teoretycznie szansa jest, no zobaczmy. O kurw, o cholera. <laughs> Dobra, trzeba było standardem grać, a nie tu się rozdrabniać na jakieś underdogi. Dawaj tu M dziewięć. Oj, nie dało, nie dało, nie dało, cholera jasna, nie dało. No i jeszcze tutaj super drop przeleciał, nie ma go, osiemnaście tysięcy z dwóch dziewięćset. No, mordeczki, te bitewki od Case Haga, jeżeli sami sobie nie wybieracie, a oni ci dają, no widzicie jak to daje, jest naprawdę grubo. Dobra, robimy ostatnią taką bitewkę, ale teraz w ogóle zrobimy jeszcze inaczej, losowe skrzynki, e, ale teraz pójdziemy sobie w Shera. E, pójdziemy sobie w Shera na trzech graczy, trzy koła i jedziemy z koksem. Guard Joker. Zaczynamy od drogiej skrzyneczki za pięćset dziewięćdziesiąt. Okej, są dwa Lightning Strike'i, trzy koła, dobra. Nam już się zwróciło, teraz zbieramy na Forsa, żeby się jeszcze jemu zwróciło. No i będzie tutaj prawdopodobnie fajny proficik. No a jeszcze musimy nazbierać, jeszcze nie oceniajmy. Teraz droga skrzyneczka Fenek. Dla nikogo, o kurde, o kurde, no to się troszkę zawiodłem na tej skrzyneczce. Tutaj lipa. Ta skrzyneczka się zapowiada na zero. Dobra, tysiąc złotych. Okej, jest flip knife, czyli zarobimy. Zarobimy, ale ile? Ile zarobimy? Jest ultrafiolet, dobra, super. Ile? trzy, osiem, osiem stówek zarobione. No i spoko. No i jak najbardziej spoko, mi to pasuje. E, jeszcze bym sobie teraz poszedł na e, evencik, bo oczywiście evencik tutaj trwa. Mamy e, walutę, e, którą możemy sobie wymienić w marketplace na przykład i ja to zrobię. Mamy sześćset trzydzieści tysięcy coinsów. Ja preferuję wybierać w ogóle tylko saldo, więc wejdziemy sobie i kupimy saldo. Pyk, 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 kupujesz sobie kasiorę, pyk, dobra, kupione, kupione za ile się dało. No i co? I jeszcze myślę, że za te tysiąc czterysta jakiegoś maluszka tak zwanego, ale tutaj widzę, że, że słabe te skrzynki dobiera, więc zróbmy po prostu decyzję sami. Pyk, Joker. Ile mamy? tysiąc czterysta, tak?
Raz, dwa, trzy, czterech, solo. I próbujemy. Ostatnia bitewka tego odcinka. Tutaj Marble Fade do zgarnięcia i jest z pierwszej skrzyneczki. Już mamy paracorda, okej. Tutaj tylko glovesy. I ostatnia skrzyneczka, żeby Marble nikomu nie poleciał albo mi. Dobra, jest paracord. Oj, nie wygram. Wygrałem, wygrałem. O kurde, nie o wiele, ale kurwa mać. Dobra, kończę mordeczki. Wygraliśmy dzisiaj naprawdę kupę siana. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie sobie na stronkę, link w opisie. Oczywiście pamiętajcie, że możecie wszystko przegrać. Jeżeli nie masz osiemnastu lat, to nie grasz na tych stronach. Na razie siemano.